Cześć! W dzisiejszym odcinku Web Dev Insider chciałbym przedstawić Wam, jak według mnie powinna wyglądać idealna ścieżka kariery i rozwoju dla frontend dewelopera. Czyli od czego zacząć, jakich frameworków się uczyć, jakich technologii i później na kolejnych etapach rozwoju, czego używać, czego się wystrzegać i jak po prostu być jeszcze bardziej atrakcyjnym na rynku pracy i jak z roku na rok zwiększać swoje wynagrodzenie. Zapraszam do oglądania. Jako pierwszą umiejętność, którą każdy frontend developer i inny programista powinien sobie przysposobić na samym początku, to jest język angielski. Jest to według mnie pierwszy język programistyczny, jaki powinieneś opanować przynajmniej w stopniu podstawowym. Przygotuj się, że dokumentację czyta się w języku angielskim, później na wyższym levelu się pisze w języku angielskim. Totalnie zapomnij, że jakąkolwiek klasę, jakąkolwiek nazwę klasy, na przykład w CSS-ie będziesz pisał w języku polskim. Nie. Język angielski jest pierwszym językiem, który powinieneś opanować przynajmniej w stopniu podstawowym. Kolejną kwestią, którą chciałbym poruszyć już na samym początku, to jest umiejętność szukania. Według mnie jest to jedna z najpotrzebniejszych umiejętności, którą każdy frontend developer na samym początku i tak naprawdę inny programista powinien sobie przysposobić. Jeżeli masz jakiś problem, masz jakąś zagwozdkę w kodzie, którą aktualnie tworzysz, musisz umieć dopasowywać odpowiednie frazy w wyszukiwarkach, aby znaleźć odpowiedź na swoje pytanie. Także musisz potrafić szukać. I przechodzimy do kwestii technicznych. Pierwszym językiem, który powinieneś ogarnąć na samym początku, to jest oczywiście HTML. Co mam tutaj na myśli? Mam na myśli przede wszystkim znaczniki, tagi. Tak? Powinieneś znać moim zdaniem wszystkie tagi, poznać je, jaki jest cel, jakie jest ich przeznaczenie. I tutaj wchodzi w grę słowo klucz, które jest moim ulubionym słowem, czyli semantyka. Powinieneś wiedzieć, który znacznik użyć, jakie jest jego przeznaczenie, jaki jest jego cel. Żebyś na przykład mając formularz i mając przycisk, który powinien wysłać ten formularz, dane z formularza, nie używał na przykład linku jako A, tylko użył po prostu button. A na przykład jeżeli masz sekcję, która posiada cytat jakiejś osoby, to żebyś nie ładował tam divów i na przykład tylko i wyłącznie paragrafów, tylko na przykład użył blockquote. Musisz znać znaczniki i ich przeznaczenie po to, aby pisać semantyczny kod HTML. W tym samym momencie, kiedy opanowujesz kod HTML-owy, powinieneś opanowywać również CSS-a. I mam tu na myśli po prostu zwykły, czysty CSS, na razie bez użycia jakiegokolwiek preprocesora, o których będzie później w tym materiale. Powinieneś poznać najpierw właściwości CSS-owe. Spróbuj sobie stworzyć jakąś warstwę, nadaj wymiary, nadaj kolor, zmień pozycję tej warstwy na stronie itd., itd. Później powinieneś, moim zdaniem, zapoznać się, jak tworzyć layouty stron. Mam tu na myśli na przykład wykorzystanie Flexboxa albo CSS Grida. Jeżeli chodzi o wsparcie dla starszych przeglądarek, możesz tutaj w tym samym momencie zapoznać się również z frameworkiem na przykład Bootstrap i tam gridem CSS-owym. Chociaż w 2019 roku uważam, że CSS Grid i Flexbox Jest wystarczającą podstawą do tworzenia layoutów. Później przechodzisz oczywiście do Media Queries, aby tworzyć responsywne strony, które też są aktualnie podstawą w 2019 roku. Musisz po prostu wiedzieć, jak tworzyć strony, layouty, które będą dobrze wyglądać zarówno na urządzeniach mobilnych, na tabletach, czy też na przykład na laptopach i komputerach. Tuż obok nauki HTML-a i CSS-a powinieneś oczywiście pamiętać o JavaScriptie. I wśród wielu początkujących frontend deweloperów JavaScript jest jakąś czarną magią i od samego początku ten temat jest traktowany trochę po macoszemu, gdyż jest on dość bardziej skomplikowany, chociaż moim zdaniem niekoniecznie. I gdzieś jest naprawdę problem, jeśli chodzi o naukę tego JavaScriptu. Moim zdaniem zupełnie niepotrzebnie. Duży cel, jakim jest nauka JavaScriptu, powinniśmy podzielić na kilka etapów. I w pierwszym etapie dla początkującego frontend dewelopera wiedza na temat letów, constów, podstawowych pętli, czy na przykład zapytania XHR-owego do jakiegoś API jest zupełnie początkiem i pierwszym etapem, jaki frontend developer powinien przejść. Natomiast od razu zakładam, że frontend developer w 2019 roku naukę JavaScriptu powinien rozpocząć od nowszej wersji ECMAScript, nazwijmy to 6+. I tutaj niestety bez innych narzędzi i tak zwanych transpilerów kodu się nie obędzie, jeśli mówimy o produkcyjnym kodzie, który w projektach powinien być używany i powinien być dobrze wyświetlany i dobrze działający nawet wśród starszych przeglądarek. Natomiast uważam, że na samym początku nie powinieneś się tym przejmować i podczas nauki wziąć po prostu ECMAScript 6+, nowe funkcje i rozpocząć naukę już od tej nowej wersji. A jak sobie z tym poradzić, żeby kod produkcyjny działał dobrze również w starszych przeglądarkach? O tym za chwilę. Jako że znasz już podstawy HTML-a, CSS-a i JS-a, czyli zakładam stworzyłeś już jakiś pierwszy projekt swojej strony internetowej, teraz moim zdaniem powinieneś skupić się troszeczkę na optymalizacji, czyli jak to robić w kodzie, jak tworzyć funkcjonalności na stronach, żeby te strony ładowały się piorunująco szybko, zwłaszcza na urządzeniach mobilnych, poprzez tablety i komputery, czy też laptopy. Jest to temat moim zdaniem trochę pomijany przez początkujących frontend deweloperów, a jest niezwykle ważny moim zdaniem, jeśli chodzi o ścieżkę rozwoju i jak tworzyć po prostu mega szybkie strony. Jak wiecie, ja jestem trochę freakiem, jeśli chodzi o optymalizację i mój kurs online, który będzie już niebawem dostępny, będzie właśnie traktował w głównej mierze o optymalizacji. Ta optymalizacja moim zdaniem już na tym etapie powinna być czymś, co frontend developer powinien sobie przysposobić. Wykorzystanie takich narzędzi jak Google PageSpeed Insights albo na przykład Lighthouse wskażą Ci super drogę, co robić po prostu na stronach, jak tworzyć kod, jakich narzędzi używać, żeby ta strona ładowała się mega szybko. To mogą być na przykład strategie ładowania fontów, to może być lazy loading obrazków, iframe'ów, wideo, albo na przykład dopasowanie kontrastu kolorów na stronie, żeby osoby niepełnosprawne miały komfort użytkowania takich stron. Także optymalizacja, teraz powinieneś się na tym skupić w bardzo podstawowej mierze, ale jednak. Kolejnym etapem Twojej nauki będzie poznanie narzędzi, które pozwolą Ci zautomatyzować pewne procesy i przyspieszyć sam proces tworzenia strony, na przykład właśnie w sposób zoptymalizowany. Jeżeli będziesz przechodził przez te etapy, o które tutaj mówię właśnie w sposób taki chronologiczny, jak opowiadam, to jeżeli będziesz na etapie optymalizacji swojej strony, to jednym z punktów na przykład będzie minifikacja Twojego kodu javascriptowego albo CSS-owego. No i teraz trudno, żeby robić to za każdym razem w sposób manualny, tak? Gdzieś tam wklejać na jakimś narzędziu dostępnym online i kopiować później ten kod zminifikowany i wklejać do swojego projektu. Nie. Tutaj takie narzędzia, tak zwane task runnery, jak na przykład Gulp albo Grunt, pozwolą Ci, żeby ten proces był bardziej zautomatyzowany, zoptymalizowany również i żeby po prostu oszczędzić Twój czas. Dobrym tutaj tropem, jeśli chodzi o naukę narzędzi, będzie na przykład wykorzystanie narzędzi takie jak NPM albo Yarn, po to, żeby załączać zewnętrzne biblioteki do Twojego projektu bardziej w sposób zautomatyzowany i szybszy. Dobrze będzie również posiąść wiedzę na temat takiego narzędzia jak Webpack, po to, żeby na przykład tworzyć bundle kodu JS-owego, zapoznać się z czymś takim jak na przykład code splitting. Tutaj jakby Webpack, generalnie Grunt i Gulp też będą tutaj dobre w tej kwestii. Poznanie takich narzędzi będzie bardzo przydatne. Jako że znasz już bardzo podstawowe narzędzia, które pomagają Ci w Twojej pracy jako frontend developer, myślę, że kolejnym takim punktem będzie wykorzystanie i znalezienie jakiegoś odpowiedniego zbioru wszystkich tych narzędzi w postaci tak zwanego Web Starter Kitu, takiego boilerplate'a, takiej bardzo podstawowej bazy jakby wszystkich tych narzędzi, o których wcześniej wspominałem, w jednym miejscu, taki bardzo początkowy punkt do tworzenia każdej strony internetowej. I tutaj musisz po prostu szukać. Na rynku, na GitHubie na przykład znajdziesz bardzo wiele takich po prostu skompletowanych narzędzi, na przykład z wykorzystaniem Webpacka albo na przykład Gulpa czy Grunta i odpowiednie procesy, jakie zachodzą podczas tworzenia strony. Nie będziesz po prostu musiał się martwić, jak to zaprogramować, jak to zrobić, żeby na przykład w Gulpie odpalić minifikację CSS, a później JS-a, a na przykład Webpacka użyć do tego, żeby móc ładować w sposób dynamiczny moduły JS-owe. Także Web Starter Kit, polecam zapoznać się, żeby mieć taką bazę narzędzi skompletowanych w jednym miejscu, żeby móc je wykorzystywać w łatwy sposób, aby tworzyć stronę internetową. Kolejnym etapem będzie zapoznanie się troszeczkę, jeśli chodzi o temat SEO. Bardzo ubolewam nad tym, że podczas nauki frontend developmentu ten temat jest trochę pomijany. Umówmy się, ludzie, tworząc strony internetowe albo aplikacje, ta strona lub ta aplikacja ma jakiś cel. Zazwyczaj jest to cel marketingowy po to na przykład, żeby ta strona dobrze na wysokich pozycjach znajdowała się w wyszukiwarce Google albo na przykład innych wyszukiwarkach, tak?
Żeby to zrozumieć, trzeba wiedzieć, jak pisać kod HTML-owy. Tutaj właśnie semantyka będzie świetnym sposobem na to, żeby sobie tą wiedzę przysposobić, ale na przykład wiedza o tym, jak tworzyć strukturę, jeśli chodzi o nagłówki, ten temat jest bardzo często pomijany i wielu, wielu frontend developerów tego tematu nie rozumie. Kolejnym tematem, z którym dobrze byłoby się zapoznać, to trochę architektury, jeśli chodzi o samego CSS-a. Mam tu na myśli wykorzystanie takiej metodologii jak na przykład BEM, po to, żeby tworzyć komponenty, zwłaszcza jeśli chodzi o połączenie HTML-a i CSS-a, jak to wszystko połączyć. I bardzo dobrze tutaj ta metodologia sprawdza się właśnie w takim świecie agencyjnym, gdzie klient na przykład bardzo często zmienia zdanie podczas tworzenia, podczas procesu tworzenia samej strony. Tworzenie modyfikatorów danej klasy, danego komponentu świetnie się tutaj sprawdza, gdyż dzięki temu oszczędzamy czas i trochę nerwów. Kolejnym etapem będzie, w zasadzie na tym samym etapie moim zdaniem, powinno się poznać trochę preprocesorów CSS-owych. I tutaj rekomendowałbym naukę po prostu Sassa. Jest to moja prywatna, subiektywna opinia, natomiast jeżeli porozglądasz się trochę, jeśli chodzi o oferty pracy na rynku, jak tam, jeśli chodzi o frontend development, Sass właśnie, zwłaszcza w takim syntaksie SCSS-owym jest najbardziej pożądany aktualnie na rynku i po prostu się sprawdza, bo działa. Na tym etapie dobrze byłoby się skupić troszeczkę na animacjach, które są dość bardzo ważnym elementem podczas tworzenia stron, które mają być atrakcyjne, takie jakie my tworzymy właśnie w naszym zespole. Czyli mają być zanimowane. Tutaj dobrze byłoby zapoznać się z takimi bibliotekami jak na przykład Animate CSS, jak na przykład z poziomu JS-a stworzyć taki trigger, który na przykład podczas scrollowania strony te animacje uruchomi. Także animacje nawet w takim bardzo podstawowym świetle z wykorzystaniem Animate CSS dobrze byłoby tutaj zapoznać się z takim tematem. Nie wyobrażam sobie również, aby frontend developer nie posiadał przynajmniej podstawowej wiedzy, jeśli chodzi o zagadnienia dotyczące bezpieczeństwa użytkowników na stronach internetowych. Takie kwestie jak na przykład ataki cross-site scripting albo na przykład otwieranie zewnętrznych linków na stronie internetowej w nowej karcie albo w nowym oknie przeglądarki, jakie niesie to ze sobą ryzyko niebezpieczeństwa. Takie tematy moim zdaniem frontend developer również powinien posiadać. Jeżeli chciałbyś obejrzeć materiał, który nagrałem wcześniej tutaj na YouTubie, na WebDev Insider na temat właśnie otwierania linków zewnętrznych w nowej karcie albo w nowym oknie przeglądarki, tutaj poniżej znajdziecie link do tego materiału. Kolejny absolutnie super gorący temat to PWA, czyli Progressive Web App, czyli jak to zrobić, żeby strona internetowa działała, otwierała się na urządzeniu mobilnym, nawet wtedy, kiedy nie masz dostępu do internetu, czyli jak po prostu, żeby działały offline. Zagadnienia typu Service Worker albo na przykład Push Notifications to są mega sprawy, polecam właśnie zainteresować się tymi tematami. Sam temat jakby PWA również wprowadza nas w część drugą tematu, którym powinieneś się zainteresować, czyli częścią drugą optymalizacji stron internetowych. Tutaj właśnie z wykorzystaniem właśnie niektórych cech PWA, jak na przykład Service Worker i odpowiedni pre-caching assetów znajdujących się na stronie, to jest mega super temat i pomoże Ci jeszcze szybciej stworzyć strony, które jeszcze szybciej będą się otwierały. Także tutaj PWA plus optymalizacja plus same feature'y właśnie, jeśli chodzi o PWA i tworzenie właśnie aplikacji webowych otwieranych z poziomu właśnie aplikacji mobilnych, które zachowują i działają się w sposób natywny, tak jak normalne aplikacje. Super temat, polecam się tym zainteresować. Osobiście uważam, że dopiero teraz, na tym etapie, przeszedłszy wszystkie te punkty, o których przed chwilą opowiadałem, dopiero teraz powinieneś zainteresować się frameworkami JS-owymi typu na przykład Vue.js, React albo na przykład Angular. Który z nich jest najlepszy i od którego zacząć? Prawdę powiedziawszy, nie znam odpowiedzi na to pytanie. Ja na przykład jestem frontend developerem, który rozpoczął swoją naukę od Angulara. Gdybym dzisiaj miał wybór i jeszcze raz jakbym miał rozpocząć swoją karierę jako frontend developer, zapewne rozpocząłbym tą naukę od Reacta albo Vue.js, gdyż one są z pozoru trochę bardziej prostsze, jeśli chodzi o architekturę, o sposób pisania kodu i tak dalej. Natomiast wcale nie uważam, że Angular jest złym frameworkiem, jak najbardziej jest świetnym frameworkiem moim zdaniem i doskonale sprawdza się w dużych projektach enterprise'owych, takie jak na przykład my tworzymy tutaj w naszej agencji Bigger Picture. Wraz z tymi tematami około frameworkowymi, nazwijmy to, dobrze zapoznać się z takimi tematami jak na przykład server-side rendering, które w większości tutaj oferują w tym momencie taką funkcjonalność, czym to w ogóle jest i tak dalej. Dobrze byłoby się również zapoznać z czymś takim jak statyczne generatory stron, czyli strony, które w połączeniu na przykład z jakimś CMS-em, po jakby przekompilowaniu całej tej strony z użyciem jakiegoś frameworka, plus na przykład danymi z API, na przykład, nie wiem, z WordPressa albo z jakiegoś, nie wiem, GraphQL, CMS na przykład, takie statyczne generatory stron, właśnie jak na przykład Gatsby, który tutaj gdzieś mi się zaplątał między językiem, wykorzystanie tego typu narzędzi i cały ten temat właśnie około frameworkowy jest świetnym tematem, żeby dopiero teraz się z nim zapoznać. Osobiście nie jestem fanem podejścia takiego, żeby początkujący frontend developer od razu na przykład wchodził w świat Reacta, Vue.js albo na przykład Angulara. Moim zdaniem najpierw trzeba się zapoznać, jak wszystko działa pod spodem, tak? Jakie mamy możliwości, jak jest zbudowany CSS, jak jest JS, jak działa HTML, architektonicznie właśnie BEM i tak dalej, optymalizacja, wszystkie tego typu techniki i później dopiero przejść swobodnie do tematu frameworkowego, gdzie wszystkie te tematy, które przed chwilą wymieniłem, są właśnie dostępne out of the box, wbudowane. Tutaj na przykład polecam zapoznać się z takimi narzędziami, nazwałbym to wręcz ekosystemami, jak na przykład Nuxt.js albo Next.js, które tworzą naprawdę potężne takie już środowisko, gdzie możemy po prostu rozpocząć budowę strony, aplikacji i wszystko mamy jakby wbudowane, wszystkie te funkcjonalności wraz z tymi optymalizacyjnymi kwestiami w środku. Także super temat i dopiero na tym etapie polecałbym się z nim zapoznać.
Wraz z poznawaniem frameworków dobrze byłoby również zapoznać się z tematami związanymi z testami jednostkowymi na przykład projektów. Pisząc właśnie projekt z wykorzystaniem jakiegoś frameworka JS-owego, tutaj pisanie takich testów byłoby bardzo pomocne. Także testy jednostkowe również super temat, z którym powinieneś się zapoznać. Sądzę, że na tym etapie trudno już rozmawiać o jakimś dalszym szczeblu kariery, gdyż teraz tak naprawdę możesz wybrać jeden spośród kilku kierunków, jakie frontend development aktualnie Ci daje. Gdyż możesz zostać po prostu, nazwijmy to zwykłym frontend developerem, który trzaska layouty, które są zoptymalizowane, ładnie wyglądają, są ładnie zanimowane. I tutaj też możesz trochę jakby znaleźć swoją specjalizację na przykład bardziej w animacjach, tak? Możesz na przykład bardziej podejść do tego tematu, jeśli chodzi o tematy związane na przykład z WebGL, tak? I wszystkimi tematami bardziej animacyjno-tranzycyjnymi na przykład. Możesz też być frontend developerem, który wyłącznie tworzy aplikacje webowe albo na przykład mobilne, gdyż nie wiem, czy wiesz, teraz z wykorzystaniem Twojej wiedzy jako frontend developer, który potrafi stworzyć aplikację webową z wykorzystaniem Angulara, Vue.js albo Reacta, w prosty sposób może stworzyć nawet z tego aplikację mobilną. Tutaj polecam zainteresować się tematami typu Cordova, frameworki typu Ionic albo na przykład NativeScript albo React Native. Dzięki tym właśnie rozwiązaniom jako frontend developer jesteś w stanie stworzyć aplikację mobilną, tworząc tak naprawdę zwykłą aplikację webową. Innym krokiem jakby w Twojej ścieżce kariery może być pójście bardziej w stronę właśnie JS dewelopera tylko i wyłącznie, tak? Możesz być JS developerem, który albo podejdzie do tych tematów od strony bardziej frameworkowej, tak? Czyli o tym, o czym przed chwilą rozmawialiśmy, albo możesz być na przykład bardziej JS developerem od strony backendowej, tak? Tutaj możesz iść bardziej jakby w rozwiązania typu Node.js i tematy właśnie związane z tymi tematami bardziej backendowymi. Także tutaj masz już pełne spektrum tematów do wyboru i od Ciebie tylko zależy, który temat wybierzesz. Tak czy siak wszystkie te tematy, które przed chwilą wymieniłem, do nich powinieneś podejść w moim subiektywnym odczuciu tylko i wyłącznie po przejściu wszystkich tych poprzednich punktów, o których rozmawialiśmy. To one są jakby podstawą, które ukształtują Cię z poziomu wiedzy i doświadczenia, jak wszystko działa, jak zoptymalizować stronę, jak stworzyć aplikację webową, jakie mamy rozwiązania, co się kryje tak naprawdę pod samymi frameworkami i tymi wszystkimi ekosystemami i później tak naprawdę możesz sam po prostu zdecydować, w którym kierunku iść. A po prostu rób to, co kochasz i to, w czym czujesz się najlepiej jako frontend developer. Dzięki za uwagę, mam nadzieję, że ten materiał był interesujący. Jednocześnie przypominam i zachęcam, żeby pobrać mojego darmowego e-booka Nie potrzebujesz frameworków Angular, Vue.js albo React, aby stworzyć dynamiczną stronę www. Jest tutaj link gdzieś w opisie. Oprócz tego chciałem Was poinformować, że cały kwiecień poświęcam na przygotowanie mojej platformy kursowej, pod mój kurs online, który będzie właśnie stricte kierowany dla frontend developerów, którego głównym tematem będzie optymalizacja. Optymalizacja samego kodu, ale również ludzkiego podejścia, jeśli chodzi o kod, no i rozwiązanie takie typowe, optymalizacyjne, żeby strona po prostu piorunująco szybko się ładowała. Także więcej szczegółów niebawem. Zachęcam do obserwowania mojego kanału tutaj na YouTubie, na Instagramie i na Facebooku, gdyż tam na bieżąco informuję o postępach prac związanych z tym właśnie kursem. Do zobaczenia.